No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Michał z tej strony. Dzisiaj zaczniemy sobie trochę wcześniej, bo wczoraj było trochę za późno, ale nic, to dzisiaj będzie lepiej. Drodzy Państwo, polecimy sobie z testnetem na Scrollu, czyli na Z K E V M, który buduje bardziej skalowalną warstwę Ethereum. Były wcześniej tutaj zapisy na ten testnet, teraz już nie trzeba się zapisywać, także przeklikamy sobie to. W ogóle info mam tutaj od Alsista, wkleję jego link w opis, a tymczasem lecimy z intro! Więc dzisiaj już się nie musimy zapisywać tutaj. Otworzy nam się tutaj ta strona i tak. Musimy sobie dodać tą sieć i musimy sobie dodać tutaj ten token. Czy tokena w sumie nie musimy dodawać, ale lepiej go sobie dodać. Później to samo robimy z Layer dwa, czyli też dodajemy sieć i tutaj są dwa tokeny. No i jak wejdziemy na faucet, czyli na kranik, to tutaj oni wam wyślą te tokeny testowe z Twittera, tylko że Twittera trzeba mieć minimum trzydziestu followersów i wasze konto musi być starsze niż miesiąc. Jeśli nie macie tylu followersów, to możecie dać konto tutaj, znaczy dajcie follow tutaj na crypto kropka M L i ja wam odfollowuję, albo powymieniajcie się tymi followami po prostu w komentarzach. Nie wiem, jak długo się czeka na te tokeny, bo ja klikałem to wczoraj, ale powinno wam tu przyjść jedno to Ethereum i sto dolarków w U S D C. Później wchodzimy tutaj na bridge i będziemy sobie bridge'ować obydwa tokeny z jednej warstwy na drugą warstwę i później z powrotem. Ja to polecę akurat w tą stronę, czyli z L jeden wyślę sobie trochę więcej tego Ethereum niż mam teraz na tą L dwa. I teraz musimy przerzucić tutaj, znaczy zmienić naszego MetaMaska, bo zaczynamy z tej pierwszej sieci, tak, i później wysyłamy na tą sieć drugą. Możliwe, że wy będziecie musieli dać tutaj approve na ten token. Ja już to akurat przeklikałem trochę wcześniej. No i dobra, teraz leci ten T S E T H i tutaj mamy jeszcze T S U S D C. Też możemy sobie na przykład czterdzieści siedem przerzucić na ten L dwa. Ciach, zatwierdzamy na naszym meta. Potwierdzenie poszło. Trochę chwilę tutaj trzeba poczekać, aż te tokeny generalnie się pojawią, ale teraz możemy zmienić sieć na właśnie dwójkę. Sprawdźmy tutaj. Widzicie, jeszcze się nie pojawiło to Ethereum, tutaj znikło właśnie, ale możemy sobie przerzucić nawet zero. O, w ten sposób może. Switch to L dwa. No i niech to leci. Dobra, nie musimy tutaj czekać. Sprawdźmy, jak tam nasze U S D C, widzicie? Stąd odleciały, a tu jeszcze nie przyleciały. W ogóle oni zatwierdzają te Transakcję, a jest zero potwierdzeń. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, możemy sobie wysłać jednego tego U S D C. Teraz muszę dać tutaj approve'a, czyli widocznie z tej sieci jeszcze nie korzystałem tutaj. Herbatka, polecam. Dobra, zatwierdzone, send U S D C to L jeden. Ok, więc jak już sobie przebrydżujecie tutaj obydwa tokeny w jedną i w drugą stronę, to możemy wbić sobie tutaj na ten swap i też sobie potestować, jak to generalnie działa. zero jeden na przykład, ciach, zatwierdzamy. Tutaj te swapy robimy na L dwa. Poszło, mamy potwierdzenie, ale tokeny jeszcze nie przyleciały. I teraz na tej L dwa też za trochę tego U S D C kupimy sobie trochę tego testowego Ethereum. Oj, tutaj coś, tutaj jakiś błąd. Aha, trzeba dać approve'a, ok. Za szybko chyba kliknąłem i mi nie pokazało, że tutaj trzeba dać tego approve'a na U S D C. Dobra, mamy to i teraz już możemy sobie swapować. Zatwierdzamy i leci. Dobra, wejdźmy sobie na pula i możemy tutaj również stworzyć jakąś małą taką pulę płynności. zero jeden, no, supply, confirm supply. Zatwierdzamy na naszym portfelu i za chwilę, jak ta płynność się tutaj doda, to możemy sobie trochę, połowę na przykład usunąć tej płynności. Chodzi o to, żeby wykonać po prostu wszystkie możliwe czynności, jakie tutaj są. I mamy do wypełnienia formularz, a nie, najpierw jeszcze skoczymy na orbitera i podobno tam jeszcze można coś zrobić. Dobra, mamy tą płynność, możemy teraz tutaj wrzu-, wrócić, tutaj i tutaj remove i na przykład połowę możemy sobie wyciągnąć. Podpisujemy tą transakcję i wyciągamy. Zatwierdzamy na naszym portfelu i cierpliwie czekamy. Dobra, to niech się tutaj usuwa, a my możemy wbić na tego orbitera. Tylko coś mi tu nie trybi. Tutaj używamy Goerli, czyli testowego Ethereum i wysyłamy na Scroll dwójkę. Wcześniej tutaj miałem informację, że nie ma takiej płynności, ale teraz widzę, że da się to zrobić, więc spróbujmy to wysłać. Zmieniamy sieć na Goerli, confirm and send. Zatwierdzamy i niech to leci. Ciekawe, czy da się też w drugą stronę, ale to za chwilę sprawdzimy, żeby z L dwa na Goerli jeszcze to puścić. Widzę, że potwierdzili transakcję, także powinno to śmigać. Dobra, nie będziemy tutaj czekać. Spróbujmy uderzyć w drugą stronę. Taką samą ilość wysyłamy, po prostu dajemy send i niech to leci. Tak jest, confirm and send. Zatwierdzamy na MetaMasku i lecimy w drugą stronę. Żeby się te rakiety nie zderzyły w ogóle przecież. Zatwierdzone, ok. Widać to tutaj w historii?
No nie, historia się coś słabo ładuje, ale możemy tutaj wbić na ten formularz i go wypełnić. Czyli dajemy adres naszego portfela, ciach, naszego Discorda. Tu w ogóle musimy wbić też do niego, do nich, do Discorda. Link będzie w opisie. Tak to wygląda. Tutaj dajemy complete. Zgadzamy się ze wszystkimi zasadami. Verify, tu trzeba tego scrolla wcisnąć. Tutaj są testnet signups. No wcześniej się trzeba było zapisywać, ale teraz, teraz już jest otwarte na wszystkich. Feedback form. No to to jest ten sam formularz chyba co wcześniej. No jak coś, to możecie tutaj w ten suggestions im napisać, jeśli coś było źle. Ale ja tutaj wbiłem tylko po mojego nicka. Kopiujemy i tutaj wklejamy elegancko. Experience, piątka z plusem. How easy to get started? Z moją pomocą piątka z plusem. Which browser? Oczywiście Chroma używamy. What did you like the most? I mi się podoba normalnie wszystko. Dokumentacja jest trochę słaba, ale no issues. Nope. I wysyłamy. No i elegancko. I to by było na tyle. Nie ma tutaj żadnych informacji, czy ten testnet będzie jakoś nagradzany, ale wolę to zrobić, wolę to przeklikać, bo chciałbym, żeby ślad po moim portfelu został po prostu na tym protokole. Jeszcze będziemy, można sobie sprawdzić airdrop od Harbora tutaj, ale odbierać go będziemy piątego dopiero. I wczoraj nagrywałem to wideo o tym Dogechainiie, masakra w ogóle było to wideo. Znaczy wideo było ok, tylko później, żeby to wyedytować, pomyliłem, tam się musiałem dogrywać. Jeszcze zrobiłem to wszystko w cztery K, także ten render musiał trwać tam prawie godzinę. Później miałem copyright claim, bo tam miałem kawałek TikToka, musiałem usunąć to i znowu wyrenderować wszystko od początku i koniec końców wrzuciłem wideo o godzinie dziewiątej, także dzisiaj też wrzucę trochę wcześniej, a później jeszcze może wrzucę jeszcze jedno, nie wiadomo. No i nagrywałem o tym Dogechainie, a Dogechaina w ogóle dzisiaj można odebrać airdrop, także też uprzejmie donoszę, że w sumie to, to wczorajsze wideo to mogłem zrobić dzisiaj. Connect Wallet, MetaMask, tak jest. I tutaj właśnie mamy kolejny airdrop do sklejmowania i jest na to sześć dni. I claimujemy. Pamiętajcie, żeby mieć jakiegoś Doge'a na pokrycie kosztów transakcji. Dobra. No i wczoraj Wam tu pokazywałem, jak działa ten staking. Stakeowaliśmy, de delegowaliśmy tokeny, także zapraszam na to wideo tutaj u góry Wam podwieszę. Wczoraj chyba prawie nikt go nie zobaczył, ponieważ wrzuciłem go, ponieważ wrzuciłem to wideo podczas trwania meczu, więc każdy miał to w dupie. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Życzę Wam wszystkim miłego klikania, miłego dnia. Zobaczymy się już niedługo. Siemanko, pozdrówki, yo!